Ja mam pytanie, tata. Zacznijmy odcinek od tego. Jak można jeść lukrecję?
Nie wiem, jak można jeść lukrecję. Ja również jestem antyfanem lukrecji. Uważam, że lukrecja jest najgorszym wynalazkiem ludzkości. To jest krzywda, którą wyrządza się społeczeństwu.
Nie, nie.
A przynajmniej jest gluten free. Nie ma glutenu i nie ma żelatyny.
A, no okej.
Kochani, te kamyczki wyglądają jak kawa kopi luwak, czyli kawa, którą jedzą cywety, takie zwierzęta, i robią kupę z tej kawy i potem się pije taką kawę. Kawa z kupy to jest kopi luwak się nazywa.
Gdzieś słyszałem.
Dokładnie. I my dzisiaj, może nie kawę, ale te Jelly Belly Licorice będziemy jedli, a właściwie będzie je jadła osoba, która się będzie śmiała najwięcej razy podczas oglądania Try Not to Laugh.
Bo to jest forma właśnie Try Not to Laugh. Witam na kanale TyMonster. Ja przepraszam za taki lack of energy, po prostu wiem, jak to się skończy.
<laughs> Ojej, no zjesz trochę lukrecji, nie zaszkodzi ci na pewno.
Szkodzi.
Nie, ona nie szkodzi.
Tobie też zaszkodzi.
Nie szkodzi. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym, zapraszamy. Co tu się dzieje? Beer pong.
To ananas czy melon?
Chyba melon. O.
Co?
Nie wiem. Masz ciastko. Patrz, o, proszę. Ciastko? Nie.
<laughs>
To multi jedzie chyba. Nie, to nie multi.
Tamto to było jak... To był FNAF nowy.
Oj.
Hey, bro, you want to roll back the sunroof? Dude, of course.
O nie!
Miałem podobnie z moją Hondą kiedyś. Miałem taką Hondę z szyberdachem.
Szyberdachem?
Tak się nazywa. Oj.
<laughs> Nie wiem, coś śmiesznego, że walnął.
Oj, to poleci prosto na nich, co?
O kurde! <laughs> Nad nimi.
Co ona robi? Udawała, że pali papierosa.
<laughs> Co to było?
Co on zrobił? Nie wiem, co to był balon z wodą chyba.
Nie rozumiem.
Też nie, ale zaraz się dowiemy. Spadło. Nie!
Nie. <laughs> O nie!
Co się mogło nie udać?
Coś się coś... A nie. Nie.
Atrament. Łyknęła atrament sobie. Balony z wodą. Nie pękły. Oszukali nas. W jaki sposób? Nie wierzę w to.
Nie.
Nie wierzę, tam był jeden precelek.
A few moments later.
To się nie uda. Nie, nie rozumiem tego.
Co jest burrito spadło? Czekaj, co?
To jest samochód mamy.
On był na ich dachu ciągle?
Tak, cały czas. To jest niebezpieczne, tak nie róbcie. Ten kot chce się dostać do środka, puśćcie mnie!
O nie! Let me in!
To jest kupa, którą możesz przylepić do ściany.
<laughs> To źle już. Ale że ktoś to nagrał, tata.
Gość zasnął sobie. Zasnął za kierownicą, można powiedzieć. To jest nowa dyscyplina, taniec na lodzie ze śmietnikiem, mało kto ją zna. Prawie, prawie, prawie ci się udało.
Taniec na lodzie brzmi jak taniec z gwiazdami.
Świetne.
Dobrze, że się nie otworzył.
Dobrze, że udało mu się wrócić do domu.
A jednak może nie chyba.
Czy udało mu się wrócić do domu?
Nie!
Ups. Przeciął kabel z zasilaniem.
O! Nie, nie rób tego!
Podniesie to cały ten lód.
Co
No lód. Bardzo czyściutki ten lód był.
Disney. IMDb.
Oj, oj, oj. To jest bardzo głupi pomysł. Bardzo. On obciążył sobie o tym. Natomiast jest to bardzo głupi pomysł.
A to jest sposób jak...
Aj, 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 aj. Co to jest? Aha. On to otworzył nożem, a otwarcie było z drugiej strony.
No, Jessica.
O, no, amen, duh. Że była facetem tak naprawdę.
Jak to się stało? Ja pierniczę.
O nie!
I teraz już nigdy nie wejdzie.
Chyba że rozbije szybę. O!
Tak się powinno chodzić po mieście. Z Pokemonem swoim.
Got some vintage samurai suit.
Samuraja Su?
Feel like a different person when I put them on.
Tak, zaczynasz mangą mówić. Po mangowemu. Ten pies chyba coś zjadł, co...
Co się tu stało? Co ty zrobiłeś?
Chyba to była mąka jakaś.
Co się stało?
Okej, ja nie wiem, jak on to zrobił i po co, szczerze mówiąc, ale...
Ja nie wiem, on wypanie... Myślałam, że wpanie w ogóle.
To jest filtr, który nałożyli na euforię, jak się kłócą ze sobą. Kto tam jest, że trzeba zrobić mu zdjęcie? A, ja to znam, to jest... To naprawdę była sztuka i jakiś gość podszedł i zjadł tego banana.
Ale zła osoba z tym bananem, że zjadła go.
Ale urwał. Tak.
Okay, I can step on it.
Nie, to jest głupie!
Oj, oj, bardzo głupie.
Co to w ogóle było za zielone? O nie! Znam ten ból.
To był kot ze Shreka.
Somebody once told me that cat will...
Chyba ktoś zapomniał...
Alright, Kylie,
Miał
Zamknąć drzwi.
stranger danger.
okien.
If anyone tries to choke you out, you gotta scream, okay?
O, jaki słodki piesiek.
So I know how to come help you. Alright, you wanna practice? Okay.
Neuer, whose name I'm sure you're all familiar with. Referees' assistants today, Thomas Stein and Marcus Schuler. Marcus Schmidt, the fourth official, Robert Kamke.
Po niemiecku.
Cały samochód pokryty jest takim lodem. O, o. Oh no.
Oh no! Oh no! <laughs> Wystraszył się ten Weli.
Y'all can't tell me it's not beautiful here in Tennessee. I love.
To wygląda jak...
Excuse me, sir. Are you my Uber?
Wow.
Spider-Man!
Mam moc, on czuje, że ma moc. Sprawdzał, czy na pewno, ale nie, jednak nie.
On nie jest wybrany.
Ten zrobi coś głupiego. Oj, oj.
O nie, to jest Freddy Fazbear!
Przyszedł z zemsty. To Gonciarz.
O, to jest <laughs> nietoperz?
Co to jest? To jest jakiś boss z Dark Soulsów. To jest sztuka, słuchajcie.
To jest głupie.
Oj, oj, raz, dwa, raz, dwa.
No.
Nie, nie.
No. Tam jest jeszcze jeden kotek. A nie, to jest jego ogon.
Poleci telewizor cały.
No.
Nie dotykaj roślinki! Strzeli mu to, nie? A nie, nie ma skali.
A, nie ma co. Co to jest? Co, mamy sami mierzyć skalę skalą?
Tak, musisz potem z linijką sprawdzić. Złapał coś dużego.
To jest bardzo małe na bank.
Zobaczymy, co wyjdzie.
Co to za Pokémon? To jak z tego mema. Co to za Pokémon?
Rower!
Kurde, no myślałem, że magika. Czy ja się uśmiałem, szczerze mówiąc?
Wszystkie śmieszne filmiki.
Tak.
Że co, uśmiałeś się?
Czy się śmiałem?
No śmiałeś się na
Tymon 17, Maciek 5.
Co?
5, 7 do 17.
Nie, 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 ty jesz, ty jesz.
Ty jesz.
Jesz.
A, proszę bardzo.
Ja mam Coca-Colę. Ja nagrodę.
Dobra, cio. No dobrze.
Bleh.
Zapraszam. Nie, tak, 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 tak. Tyle. Tyle, do buzi, op! No, ale do buzi wszystko i żuj. Całe, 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 całe. No. No, ja. Dobre. Lukrecjowe. Jakbym lekarstwo jadł. Mniam, mniam. Ale słuchajcie, nie jest tak tragicznie, bo po chwili ten smak się rozpuszcza i zostaje sam jelly bean.
Połknąłem.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, czy wy też jesteście fanami LUKRECJI, tak jak my. Right. Alright. Jakie najdziwniejsze potrawy z lukrecją jedliście? Widzimy się w następnym odcinku.
Dawaj suba, lajka i komentarz. TYmonster!